Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj zrobimy sobie taki mały challenge. Coś podobnego robiłem, jak było Euro 2016, a będzie to challenge Cristiano Ronaldo kontra Bayern Monachium. Wiadomo, dzisiaj jest mecz Real Madryt-Bayern Monachium, a ja sobie zrobię taki challenge Ronaldo kontra Bayern. I o co chodzi? Chodzi o to, mam tutaj 5 saszetek, raz, dwa, trzy, cztery, 5 saszetek z Champions League 16-17. I zasady są takie, jeżeli ktoś nie pamięta, w tych saszetkach, jeżeli trafi Cristiano Ronaldo, no to Cristiano Ronaldo wygrywa. Pomimo tego, na przykład jeżeli tutaj będzie 5, 6 czy tam 2, 3 zawodników z Bayernu, wystarczy jeden Cristiano Ronaldo i Ronaldo wygrywa ten pojedynek, więc zobaczymy, jak to będzie. Kto nie widział, no to zapraszam na odcinki z Euro. Tam też robiłem podobne rzeczy. Jeżeli chcecie, żebym zrobił coś takiego z Lewandowskim, Lewandowski kontra Real Madryt, no to jeżeli wbijecie 300 łapeczek w górę pod tym filmikiem, to coś takiego zrobię. Dobra, lecimy. No i zobaczymy, czy uda się tutaj Cristiano Ronaldo wygrać. No to szukamy oczywiście zawodników z Bayernu i Cristiano Ronaldo. Dobra, tu mamy Bruges, Benfica, Leicester City, Barcelona i Basel. Jeżeli wpadnie logo, to się nie liczy. Dobra, lecimy z drugą saszetką. Taki mały challenge'ik dla odmiany. No i zobaczmy, co my tutaj mamy. Tak, wiem, trudno trafić. Tutaj Ronaldo, o ile się nie mylę, występuje tylko na dwóch kartach. No ale właśnie o to chodzi, żeby był taki challenge, wyzwanie. Ale jak na razie ani jeden, ani drużyna z Bayernu mi tutaj nie wpada. Juventus i tutaj jeszcze jest Eindhoven, Man of the Match, Guardado. Dobra, to se dam tutaj. Saszetki z Cards Planet. Jeszcze trzecia saszetka. I tutaj mamy Leverkusen, Hernandez, Bruges, znowu Leverkusen. Jeżeli będzie 0-0, no to będzie 0-0. Eindhoven, Atletico i tutaj Leverkusen, czyli dalej nikt nie wygrał. Zostały jeszcze dwie saszetki.
W ogóle chciałem powiedzieć, że mam problem z programem, z Camtasią, a wiem, bo tam miałem zrobić Q&A, także na razie niestety nie mogę montować filmów. Coś mi się stało z programem, nie mogę go zainstalować. Więc czekam do piątku. W piątek przyjedzie mój gość specjalny, który pomoże mi to ogarnąć i wgramy sobie nowy program do obróbki filmów. Także na razie te filmy, które będę nagrywał, będą bez obróbki. Ale dobra, skupmy się tutaj na challenge'u. Leverkusen. No kurde, ani nawet nikt z Bayernu mi tu nie wpada. Eindhoven, Atletico i pięknie, Angel Di Maria między innymi. Midfield duo. No i dalej nic, ani Cristiano Ronaldo, ani żaden z zawodników z Bayernu. Czyżby był remis? Zobaczymy. Jeszcze 6 strzałów. Dobra. Nie ma nic. Benfica. Ależ poobkręcane. <laughs> Leicester, Barcelona, Juventus i Olympique Lyon. No i niestety challenge się nie udał, w sensie, że Ronaldo nie wpadł w tym pojedynku, ani nie wpadł żaden piłkarz z Bayernu Monachium, więc challenge uważam za niewykonany, dlatego że chciałem, żeby wpadł tutaj Ronaldo, no ale nie wpadł żaden z zawodników z Bayernu, więc ogłaszam tutaj remis. <laughs> Także jeżeli chcecie, żebym zrobił coś podobnego z Lewandowskim, czyli Lewandowski kontra Real Madryt, no to zostawcie 300 łapeczek w górę pod tym filmikiem i jutro wrzucę wam taki filmik. Teraz pozdrawiam was serdecznie, a ja uciekam, bo za niedługo meczyk. Trzymajcie się, pa pa!